I Eh Monsun. I za chwilę wystartują. I ruszyły! Razem na ostatniej pozycji galopuje Al-Am, a w tej chwili stawkę prowadzi Espar, na drugiej pozycji galopuje Essay, na trzeciej Awina, na czwartej Eh Monsun, na ostatniej pozycji Al-Am. Nadal Espar, Awina, tysiąc trzysta metrów do celownika, Essay przesunął się na drugą pozycję, Awina jest na trzeciej, niewielki odstęp Eh Monsun i na ostatnim miejscu Al-Am. Espar, Essay, Awina odstęp, Eh Monsun i mocno jechany Al-Am. I za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze tysiąc metrów, Espar nadal na czele, przyklejonym do niego niemal Essay, dalej Awina, Al-Am wyprzedził Eh Monsun. Na około osiemset metrów przed celownikiem, przy bandzie galopuje Espar, tuż Essay, następnie Awina, Al-Am i w odstępie Eh Monsun. I za chwilę wyjście na końcową prostą. Wyprowadza Espar, tuż przy nim Essay, Espar, Essay i ta para ma przewagę nad resztą koni. Awina jest na trzeciej pozycji, Al-Am dobrze galopuje, już trzeci, Awina osłabła, czterysta metrów przed celownikiem, prowadzi już Essay. Essay, ale tu rozpędza się Al-Am. Al-Am, Essay, Essay słabnie, Al-Am jest na pierwszej pozycji. Al-Am jest pierwszy, na drugiej pozycji jest Espar, Essay osłabł. I do celownika zbliża się po zwycięstwo Al-Am i w celowniku Al-Am, Espar, Essay, Awina i Eh Monsun.